O, czyli nie ukryliście się przed dzisiejszym fleszem.
Welcome to the October edition of Steam Next Fest, where you can check out a new batch of demos from hundreds of upcoming games on Steam.
Nadchodzi tydzień odkrywania growych perełek, czyli startujący dzisiaj o godzinie dziewiętnastej kolejny Steam Next Fest z setkami dem gier, wywiadami z twórcami i różnymi promocjami.
Test them out for free and check out other features of the fest, like the official live stream,
dwudziestego pierwszego października na platformie ruszy kolejne wydarzenie, tym razem poświęcone er pe gom i cyfrowym planszówkom.
developer chat, and more.
Pojawił się pierwszy teaser następnej, już trzeciej odsłony cyklu Layers of Fear, która powstaje na silniku Unreal Engine pięć. Zwiastun jest dość tajemniczy i pokazuje akcję z perspektywy malarza, a to może sugerować powrót do wątków z pierwszej części serii. Trzecia część cyklu ma się ukazać w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
You are safe with me.
Otrzymaliśmy dość mocne potwierdzenie na powstawanie zremasterowanej wersji trylogii G T A dzięki koreańskiej organizacji odpowiedzialnej za klasyfikację wiekową gier. Na jej stronie pojawiła się ocena produkcji G T A The Trilogy The Definitive Edition. Niestety nie zamieszczono tam daty premiery. DICE zapowiedziało, że beta Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa będzie od razu zawierała anti-cheat i jeśli ktoś nie będzie grał fair, to od razu zostanie ukarany. Podobno system zgłaszania został usprawniony, a definicję zagrań niezgodnych z duchem Positive Play jasno określono. Beta będzie dostępna dla graczy od szóstego do dziewiątego października.
Hey everyone! We've been quiet for some time, since, like the rest of the world, we had some unforeseen hurdles to clear.
Wczoraj o godzinie dwudziestej pierwszej odbył się czwarty stream z serii Dying to Know, która opowiada o nadchodzącym Dying Light dwa.
But the wait is over.
Dowiedzieliśmy się trochę na temat tego, że otwarty świat gry będzie reagował na poczynania i decyzje gracza, niektóre wybory będą ożywiały miasto, dając jego mieszkańcom nadzieję.
Let's dive into the open world of Dying Light two.
Znany dziennikarz i prezenter growy poinformował, że tegoroczna edycja The Game Awards będzie miała miejsce za dziesięć tygodni, a dokładniej dziewiątego grudnia. Impreza jest planowana jako wydarzenie na żywo w Microsoft Theater w Los Angeles. Możemy liczyć na co najmniej czterdzieści darmowych streamów. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego.